Hej, cześć! Z tej strony Sany, witam Was bardzo serdecznie na kanale D D O B z drugim odcinkiem z mojej miniserii o tym, jak dopasować kostium kąpielowy do sylwetki, a tym samym zatuszować pewne wady. Bez przedłużania, zaczynajmy. Zaczniemy od tego, jak ukryć większy brzuch, czy nawet nie aż ty-, na tyle większy, co po prostu odrobinkę wystający, co nieładnie może wyglądać z, e, kostiumem, który jest nisko wycięty. I tutaj, jak już możecie się domyślić, bardzo fajnym sposobem jest postawienie na, e, majtki z wysokim stanem, które notabene teraz są bardzo, bardzo popularne i można je znaleźć w wielu nawet sieciówkach. Dodatkowo teraz mocny hype jest też na różne kostiumy, które mają taką falbankę dookoła talii. Ona też oczywiście zatuszuje, e, wszelkie niedoskonałości dookoła brzucha. Tak samo jak dobrze jest postawić po prostu na jednoczęściowy kostium, jeżeli nie czujecie się komfortowo w dwuczęściowym. Po prostu jednoczęściowy kostium trochę wygładzi tę powierzchnię z przodu i po bokach. Dalej, jeżeli chodzi o małą pupę, to tutaj bardzo mocno ponownie pomogą Wam różne mega nadruki, e, po prostu na stroju kąpielowym, czy też marszczenia, dodatki, e, niestandardowe, asymetryczne wycięcia, po prostu coś, co odwróci od niej uwagę, a właśnie te różne marszczenia, e, dodatki, aplikacje po prostu sprawią, że znowu pojawi się taka iluzja, że mała pupa jest nieco większa i mniej płaska. Natomiast jeżeli borykacie się z dużą pupą, to postarajcie się postawić na taki kostium, w którym góra odwróci nieco uwagę od dołu. Raczej postawcie na to, żeby dół był bardziej taki stonowany, jednokolorowy, a góra nieco bardziej może wzżysta, właśnie znowu, żeby miała jakieś aplikacje czy coś w tym stylu. Postawcie też na raczej pełniejsze majtki, tak aby nic Wam się gdzieś tam bokami nie wylewało, żeby po prostu te majtki trzymały całą Waszą pupę i wyglądało wszystko ładnie i estetycznie. Teraz przejdziemy do nieco szerszych, większych, potężniejszych ud i tego, jak po prostu nieco odwrócić od nich uwagę. Raczej starajcie się znowu, podobnie jak z większą pupą, postawić na pełniejsze majtki, nawet takie bardziej w klimacie shortów. Widzicie tutaj zdjęcia po bokach, jak to wszystko wygląda. Tego typu majtki po prostu zrównoważą Waszą całą sylwetkę. I ostatni trik dotyczy krótkich nóg albo po prostu tego, jak optycznie wydłużyć nogi, oczywiście nosząc tylko i wyłącznie kostiumy kąpielowe. I tutaj naprawdę możecie postawić na bardziej wycięte kształty majtek. Moim zdaniem też bardzo fajnie będą wyglądały majtki po prostu z wysokim stanem. Jest coraz więcej takich na rynku, ja już widziałam w kilku miejscach i naprawdę wyglądają wspaniale, szczerze mówiąc sama szukam czegoś w tym klimacie. A przy okazji majtki z wysokim stanem też ładnie podkreślą Waszą talię, więc i wydłużą nogi, i podkreślą talię, więc czego chcieć więcej. Jeżeli chodzi o dzisiaj, to tyle. Mam nadzieję, że te rady były dla Was przydatne i skorzystacie z nich przy zakupie, wyborze kostiumów kąpielowych na ten czy kolejne sezony. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!